Cześć, cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w Assassin's Creed Mirage. Ja jestem Baba Zakierą i w ogóle powiem wam na początku, pozmieniałam sobie wygląd naszego asasyna. Dodałam barwnik, gdzie on bardzo fajnie wygląda. Świecący miecz, który jest w dodatku Deluxe. I również sztylet oraz talizman, więc bardzo fajnie teraz nasz Basim wygląda. Ale lecimy sobie dalej śladem Nura. Porozmawiamy z Roshan. Może coś ma podobno ukrytego, jakieś informacje.
Is there anything more you can tell me about the Sharia district?
Widzę małego buga.
Why would it be of interest to Nur?
The people there are in quiet support of the rebels. Common folk, workers, merchants. Come to think of it, Nur did make mention of a new contact, a merchant. It may be this merchant dwells in Ashara, among the dying leather factory workers.
I will keep an eye out for a stall.
Okej, czyli mamy jakąś tam małą wskazówkę. Rozmowa z Roshan była. Powiedziała nam o jakimś kupcu, więc musimy go sobie znaleźć. Ale w sumie ja bym sobie jeszcze popatrzyła. Z lotu... Aha, Enkidu jest niedostępny. Dobra, więc nasz Enkidu nie jest dostępny. O, teraz mogę go wezwać.
Survey the area, Enkidu.
Rozejrzymy się po okolicy. Okej. Tu mamy handlarzy, to nas nie interesuje. Ło! O, tego to nie zapomniałam, że mogę przecież tam zestrzelić Enkidu. Ciekawe dość.
Let us get a wider view.
Czyli rozejrzymy się tam. Tu mamy punkt widokowy, też sobie go odkryjemy. Okej. Gdzieś coś jest, ale tego jakby nie widzę. Musi rozejrzeć tutaj.
Dobra, jeszcze sobie odkryjemy tutaj tę stronę. Dobra, tu sobie się przejdziemy po skrzynkę, bo czemu by nie? Tymczasem niż sokół lata, my lecimy dalej.
Cast your gaze, Enkidu.
Tutaj bo jest jedzenie. No niekoniecznie. Dirhamy się przydadzą. Nigdy nie wiadomo, kiedy można wydać. Punkty widokowe. Właśnie, na te punkty widokowe to ja bym się chętnie udała. O, materiały do ulepszeń. Dobra. Po drodze, jeżeli mamy, to czemu by się nie udać, prawda? No przecież odkryjemy sobie przy okazji. Okej. Tak to mniej więcej wygląda. Synchronizuj. Odkryje się chyba nam część mapy, bodajże powinna, ale zobaczymy. O, odkryto interesujące miejsce. No właśnie. Więc tu jesteśmy, tu musimy iść. Tak, czyli odkryła nam się jakaś część mapy, im więcej punktów widokowych, tym więcej mapy się nam odkrywa. Coś jak w Horizon Zero Dawn z żyrafami, więc mega spoko. Dobra. Czy mogę zrobić skok wiary? Nie. Okej. Dobra, to lecimy sobie tam. Teraz trzeba jakoś jeszcze zejść. O! Można i tak. Korzystaj z ławek. Unikaj wykrycia siadając w ławkach, pozwoli ci to również przyspieszyć upływ czasu. Gdy jesteś przy ławce, ukryj się używając, a następnie przyspiesz strzał za pomocą H. No to standard.
Be on your way.
Okej, to sobie lecimy. Strażnicy na razie nas dzięki Bogu nie poszukują. Siup. Lubię parkour. O, fabryka skór. Fajno.
Zjemy sobie, żeby się trochę...
كان ذلك رائعا. لقد فاجأناها بحق.
A, czyli tutaj na przykład już nie mogę podskoczyć, a tam mogłam. Okej. Dobra, tu mamy wejść.
Just a moment.
Derwish!
Basim? Azizi? I thought you were dead.
I feared the same.
What are you doing here? You. Your clothes.
Fajnie ten ubiór wygląda, mi się podoba.
You are one of them now. How?
A hidden one, under Roshan's guidance.
Oh, forgive me. This is all too much. When I did not find you among the dead, I hoped that somehow you had escaped. I spent many nights praying for your life, praying that you found safety. Today, Allah has answered me.
I am not worthy of your prayers.
Derwisu zaskoczony.
What happened that night was not your doing. It was the doing of evil men. You know this. It is why you have chosen to walk this path. It is why I have found my way to Baghdad. Ali ibn Muhammad is brash and sees himself a great hero of prophecy. I loathe the man, but we fight a common enemy. One I must help defeat if my soul is to one day rest.
So it is true. You are the rebel merchant who was helping Nur.
What has become of him?
He clings to life, but he is safe among our people. I am to continue his work and hunt Baghdad's oppressors. Ali was helping Nur get closer to one such man. But as you may know, he has since disappeared.
He hasn't disappeared. He has been captured, a fate shared by many rebels of late.
Do you know where he is being held?
He was taken.